Z Ewangelii według świętego Marka. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go poprosiła. On ją zapytał, czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w Twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie, nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej prawej i lewej stronie, ale dostanie się ono tym, dla których Ojciec mój je przygotował. Gdy dziesięciu pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swoją władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Przyznam, że Ewangelia, którą dzisiaj dostajemy, jest Ewangelią niezwykle śliczną. Żeby zrozumieć to słowo, to trzeba, myślę, też zobaczyć kontekst tej Ewangelii. Myślę, że takim kontekstem do rozumienia tej Ewangelii jest to, że uczniowie idą z Jezusem, są w drodze do Jeruzalem. Właściwie pozostanie jeszcze jeden tylko dzień, za chwilę zejdą do Jerycha, to już jest moment poprzedzający wejście do Jerozolimy, gdzie Pan Jezus za moment odda swoje życie, gdzie będzie umierał.
Jesteśmy w takim momencie w Ewangelii Świętego Łukasza, w którym Pan Jezus daje im konkretną trzecią zapowiedź swojej męki. Mówi o tym, że za chwilę wejdzie do Jerozolimy, że będzie odrzucony przez wszystkich, że będzie ukrzyżowany i że tam zginie i że tam będzie wypełniał w ten sposób swoją misję. Wiecie, niesamowicie poruszające jest to, że, że za chwilę po tym, jak Jezus objaśnia im to, co będzie się działo, do czego są zaproszeni, przychodzą uczniowie. Właściwie najbliżsi uczniowie Jana, bo przecież Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, trzeba by pewnie powiedzieć, że również Piotr. To byli trzej tacy uczniowie, którzy byli przez Jezusa niezwykle umiłowani. Wiele razy Pan Jezus zabierał ich osobno, gdzieś pokazując, że są to najbliżsi Jego współpracownicy. Być może najbliżsi apostołowie serca Pana Jezusa. I oni dwóch, nie? Jakub i Jan mają w sercu myślenia kompletnie przeciwne Jezusowi, kompletnie przeciwne temu, co On mówi. Oni chcą mieć miejsce po prawej, po lewej stronie. Mają takie przeczucie, że za chwilę, że, że to, co Pan Jezus mówi, nie, być może to przyjdzie, ale to się za chwilę odmieni. I że Pan Jezus dostanie piękny tron, a im się tak marzą te dwie posadki, takie ciepłe miejsca, nie? Przy Panu Jezusie, jeden po prawej, drugi po lewej stronie. A że chłopaki nie mają wprost odwagi powiedzieć, nie, może nie wypada wśród uczniów pozostałych, to, to posyłają protegowaną mamusię. Mama, która w tym przypadku jest absolutnie matką kochającą, nie? Daje się wciągać w jakieś ich chore ambicje, w jakieś takie przeciwne myślenie, nie? Ta miłość matki ją tak bardzo zaślepia, że ona jest, jest zdesperowana, ona biegnie do Jezusa, nie? Ewangelia nam mówi, że ona klęka przed Jezusem. Ona wie, przed kim klęka. Ona wie, że Jezus ma moc, że On jest Mesjaszem. Nie? Posłała swoich synów za Mesjaszem. Oddała swoich synów Jezusowi. Więc myślała pewnie o tym, że, że oddaje im synów Jezusowi po to, żeby im się potem w życiu dobrze ułożyło. Niemniej jednak bezmyślnie z miłości pędzi do Jezusa, klęka przed Nim w postawie adoracji.
I pokazuje, że, że prosi o coś, co jest absolutnie przeciwne Jezusowi. Przeciwne Jego myśleniu, przeciwne Jego nauczaniu. Nie? Wiecie, do tej pory Ewangelia jest niezwykle mocna bo, i, i też trudna, bo zobaczcie, jak chore ambicje, jak nasze ludzkie ułożenie, jak nasz ludzki grzech, nie? Są w stanie też pociągnąć y, za sobą też inne osoby, że grzech ma wymiar też społeczny. Grzech, czyli to przeciwne myślenie synów Zebedeusza, Jakuba i Jana zaraża serce matki. A ona biedna idzie powodowana prawdziwym uczuciem miłości do swoich synów. Idzie do Jezusa, pada na kolana, klęka przed Jezusem. To jest bardzo przykry obraz, słuchajcie, bo ono pokazuje, ten obraz pokazuje, że my możemy być naprawdę blisko Pana Jezusa. Możemy być nawet w tej trójce wybranych apostołów, Piotr, Jakub i Jan. Nie? Możemy adorować jak matka synów Zebedeusza, przyjść, klękać przed Jezusem. I możemy mieć absolutnie przeciwne myślenie Panu Jezusowi. Ta Ewangelia jest jeszcze mocniejsza, tym bardziej, że kiedy dzieje się taka sytuacja, słuchajcie, okazuje się, że dziesięciu pozostałych uczniów, jak się dowiaduje, co się dzieje, jak widzą, nie, protekcję mamusi, nie, za, za Jakubem i Janem, no, są strasznie, są strasznie wkurzeni. Więc y, wszyscy apostołowie, cała dwunastka, słuchajcie, apostołów absolutnie wyłożyła się przed wejściem do Jerozolimy. Pokazali, że nic z tego nie rozumieją. To jest trzecia zapowiedź śmierci Pana Jezusa. Nic nie mają z Nim do czynienia. Wiecie, Ewangelia jest w tym piękna, że postacią bardzo pozytywną w, w, w tym fragmencie i, i niezwykle piękną jest oczywiście jak zawsze Pan Jezus. Pan Jezus, który w tym momencie no, mógł się zdenerwować, że oni go kompletnie nie rozumieją, że, że nie zachowują się tak jak Pan Jezus. Ale co robi Pan Jezus? Zobaczcie, Pan Jezus po pierwsze ich nie karci. Po pierwsze nie wybiera sobie innych jakichś tam apostołów. Po drugie jest niesamowicie wobec nich cierpliwy, bo zaczyna im tłumaczyć zupełnie inną perspektywę. Mówi, nie tak będzie między wami. Jakby chciał powiedzieć, że znam wasze serca, że ja doskonale wiem, co w waszych sercach jest, nie? I że to myślenie, które w waszych sercach jest od dawna, nie, że w końcu ono wyszło na wasze usta.
To jest też ważny moment, że, że naraz przed śmiercią, przed momentem wejścia do, Jeroza- do Jeruzalem objawia, objawia się to, co jest w sercach uczniów. Nieraz ważne jest, słuchajcie, wypowiedzieć to, co czujemy w sercu, nie? Przed Panem Bogiem, tak, tak naprawdę przed Nim. Żeby On mógł z nami dialogować. I mówi, nie tak będzie między wami. Tu nie ulega wątpliwości, że uczniowie to byli naprawdę ludzie w porządku. To byli ludzie naprawdę dobrzy. Oni mieli naprawdę dobre intencje. My nie możemy ich potępić w czambuł, że, nie? Że nagle jak Filip z konopi wypalili, nie? Podejrzewam, że w stu dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent zrobilibyśmy podobnie. Apostołowie czynili wiele dobra i nie wolno im tego odebrać. Nie? Oni się stawali z dnia na dzień uczniami Jezusa, nie? Coraz bardziej, coraz bardziej. Ostatecznie doszli do takiego momentu, że ginęli śmiercią męczeńską. Czyli doszli do kiedyś do takiego momentu, że, że umierali zjednoczeni z Jezusem. Nie? Jezus ich doskonale znając, właśnie ich do tego prowadził. Nie tak będzie między wami, nie? Pan Jezus chce nam pokazać zupełnie inną perspektywę, że to, że czynimy dobro, nie? To, że jesteśmy ludźmi dobrymi, nie jest jeszcze jakąś taką naszą, yy, nie jest także jakimś takim, wiecie, yy, motywem do tego, żeby otrzymywać zapłatę. To jeszcze wcale nas nie upoważnia do tego, żebyśmy mieli jakąś zapłatę. Pan Jezus mówi, nie tak będzie między wami. Jak kto chce być pierwszy między wami, niech stanie się waszym sługą, niech będzie waszym niewolnikiem. My po polsku te dwa słowa, słuchajcie, myślimy, że one są mniej więcej to samo znaczą, nie? Ale kiedy czytacie w Biblii, w jej greckim tłumaczeniu, tam jest, kiedy, opisy, kiedy Pan Jezus mówi o słudze, tam jest użyte słowo diakonei. To jest taka służba, nie? To jest diakon. Robię coś, nie? Bo chcę coś zrobić dobrego. Nie? I to wypływa z mojej woli, ja chcę coś zrobić, tak. Natomiast y, słowo niewolnik, które tam występuje, słuchajcie, to jest, y, to jest takie słowo, które pokazuje, nie, w Biblii bardzo często to jest coś takiego, że y, nie masz prawa do zapłaty żadnej, nie? Niewolnik to jest ktoś, kto nie chce tego robić, nie? Jest absolutnie przymuszony do tego, żeby to zrobić i nie ma absolutnej y, możliwości otrzymania jakiejkolwiek zapłaty. Zrobiłeś, basta, jesteś nieużyteczny, nie? To jest y, niewolnik, nie?
No jak nam się jest Jezus w tym wszystkim? Absolutnie niewolnikiem. Pan Jezus umiera absolutnie śmiercią niewolnika. Czynił wiele dobra przez, przez całe swoje życie, ale absolutnie nie chciał za to żadnej zapłaty, nie. Chciał przyjąć na siebie śmierć niewolnika. W czasach Pana Jezusa niewolnik to jest ktoś, kto jest absolutnie ostatni w hierarchii społeczeństwa, nie. W randze ważności ludzkiej, nie. Jest absolutnie ostatni. Jest absolutnie bezużyteczny. Pan Jezus mówi o to, że przyszedł po to, żeby dać swoje życie na okup za wielu. Wiecie, to słowo okup w Biblii jest, jest słowem używanym niezwykle rzadko. To słowo okup jest wyrażone takim słowem greckim letron. To jest opłata za niewolnika. Przyszedłem, aby dać swoje życie na okup, czyli żeby za wielu, nie? Żeby, żeby dać swoje życie za niewolników, Pan Jezus chce powiedzieć. Dlatego potem sam będzie umierał, nie? Na krzyżu śmiercią niewolnika. Zostanie yy, sprzedany za trzydzieści srebrników, bo tyle kosztował niewolnik. W Jezusie jest całkowita jakaś taka odwrotność, słuchajcie, tego, yy, o czym mówią dzisiaj Jan i, i Jakub, o czym marzą Jan i Jakub. Nie? Jest jakaś absolutna odwrotność. I Pan Jezus, słuchajcie, jest niesamowicie piękny w tym, bo y, dlaczego to słowo, do tej pory to słowo jest trudne? Do tej pory to słowo jest trudne, myślimy sobie absolutnie niemożliwe wejść w takie myślenie, nie? Jak jest możliwe stać się niewolnikiem drugiego człowieka, nie? Można mówić miłość, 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 no i co z tego? Skąd my mamy tę miłość brać? Nie? Żeby stać się niewolnikiem drugiego człowieka. Każdy z nas zrobiłby naprawdę dokładnie to samo, co Jakub i Jan, to znaczy być, nie? Przy Jezusie, nie? Mieć z tego jeszcze jakąś zapłatę. No poszliśmy za Tobą. Zostawiliśmy wszystko. Nie? Zaryzykowaliśmy całym swoim życiem, nie? Panie, zobacz, poszedłem za Tobą, nie? Moje wyrzeczenie, tak? Moje, y, mój celibat, tak? Moje pragnienia, moje plany, wszystko, nie? Tylko poszedłem za Tobą. To jest powodem do tego, żebym coś otrzymał teraz od Ciebie. Pora teraz, Panie Jezu, na Ciebie. No wydaje się w pierwszym odruchu, że Jakub i Jan zostali całkowicie przez Jezusa oszukani. Nie? Pan Jezus mówi, no poszliście, ale przykro mi, nic z tego. Miejsce po prawej ani po lewej stronie nie będzie należało się wam.
Nie wiem, czyście zwrócili na to uwagę, ale jest taki ciekawy moment w dziejach apostolskich, kiedy Jakub umiera śmiercią męczeńską. To jest ciekawa rzecz, bo Pan Jezus pyta się ich, na bardzo poważnie pyta się ich, czy jesteście gotowi pić kielich, który ja będę pił, nie? <laughs> My nie jesteśmy gotowi, Panie, tyleśmy zostawili dla Ciebie, jesteśmy gotowi. Całkiem porządne chłopaki, oni naprawdę byli gotowi wypić ten kielich. W tym sensie, że wiemy o tym, że Jakub jest pierwszym męczennikiem. I umiera taką, wiecie, jest tylko jedno zdanie gdzieś w dziejach apostolskich przy okazji uwięzienia świętego Piotra, nie, w więzieniu. Jest napisane, że Herod ściął Jakuba mieczem. Tyle jest napisane o jego męczeńskiej śmierci, a to jest pierwszy męczennik Kościoła. A to jest pierwszy męczennik Kościoła. I to zostało zanotowane tylko, żeby wprowadzić to, że, że Piotr został uwięziony. Po czym Piotr zostanie cudownie, wy, zostanie cudownie uwolniony z tego więzienia. Będzie siedział tylko kilka godzin, potem sobie jeszcze trochę pożyje, nie? Do dziś dnia kajdany, którymi był przykuty w, w tym więzieniu, znajdują się gdzieś w Bazylice Świętego Piotra bodajże, nie? Ktoś z was wie, gdzie znajdują się, gdzie znajduje się miecz, którym został święty Jakub ścięty? Nie do ciebie będzie należało miejsce po prawej, po lewej stronie, tak? Ale zginął śmiercią męczeńską. Znaczy miał udział we krwi Chrystusa, w kielichu Chrystusa. My nie wiemy do końca, jaką śmiercią zginął święty Jan. Wiemy natomiast, że został zesłany na koniec na, gdzieś na jakąś wyspę. W, w Rzym zapamiętał też jedno takie miejsce, jest kościół, bodajże się nazywa Oleju Świętego Jana, w której Jan miał być, w którym Jan miał być smażony przed zesłaniem na wyspę Patmos. Nie. Obydwaj w jakiś sposób mieli udział w kielichu Chrystusa. No. Kto stał po prawej, po lewej stronie? Nie. Tradycja Kościoła daje nam rozmaite rozwiązania, ale ja chciałbym z, nad jednym się zatrzymać. Otóż słuchajcie, Ewangelia sama mówi, że pod krzyżem stała y, także y, y, siostra matki Jego. Siostra matki Jego wychodziłoby na to, że jest to Salome, to jest, y, to jest żona Zebedeusza, więc matka właśnie Jakuba i Jana. Jakże musiało być jej zdumienie, kiedy stała pod krzyżem i, i widziała, że Jezus umiera między dwoma, nie? Że y, miejsce po prawej, po lewej stronie zostało dane łotrom, nie? Zostało dane łotrom.
Można powiedzieć też niewolnikom. Nie? Mogła czuć się absolutnie też, myślę, w, jakoś zawiedziona pod krzyżem. W takich momentach możemy czuć się zawiedzeni, że Pan Jezus nas zawiódł. Więc w czym tkwi dobra nowina? Dzisiaj troszkę dłużej, ale chcę to skończyć. Słuchajcie, w czym tkwi dobra nowina? Dobra nowina tkwi w tym, o czym mówi Pan Jezus, że my sami z siebie tego nie zrozumiemy i sami z siebie takiej miłości nie wykrzesamy. Że taka miłość może być dana tylko i wyłącznie nam z Boga. Nie? Jest dana tylko tym, którym da Ojciec to, nie? Nie mamy w sobie takiej wewnętrznej predyspozycji co do tego, żeby, żeby to rozumieć sami z siebie, nie? Ale może być to dane ci z Boga jako, jako łaska. Dane ci to z Boga jako dar, nie? Takie wewnętrzne zrozumienie, które jest ci dane z góry, którego nie mamy sami w sobie, nie? Takie wewnętrzne rozumienie, że moment, w którym Pan Jezus zaprasza mnie do, do tego, żebym wszedł w Jego misję, żebym stał się niewolnikiem, żebym ostatecznie umarł jak On, śmiercią niewolnika, nie? Zjednoczony z Nim, nie? Poważnie śmiercią niewolnika, to muszę zrozumieć, że to jest dar dany mi od Boga. Jeśli zaczynam rozumieć, że to jest dar, to jest to strasznie uwalniające. Życzę Wam, aby każdy z Was miał w swoim życiu taki moment, że, żeby Ojciec Wam objawił, żeby Ojciec Wam dał to, żeby objaśnił Wam, nie, w Waszym sercu, jak bardzo jesteśmy codziennie obdarowywani przez Pana. Jak każdy z nas ma swoje miejsce po prawej, po lewej stronie. Wiecie, to miejsce po prawej, po lewej stronie jest absolutnie dla każdego z nas ostatecznie. Nie? Jeśli tylko otworzymy się na, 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 na to, co daje nam Pan. Nie? Jeśli otworzymy się na łaskę daną z góry, będziemy umierać śmiercią niewolnika, tak jak On, po prawej, po lewej stronie, czego z całego serca Wam naprawdę życzę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.